Jest coś w ogóle niezwykłego, gdyby się zastanowić, że dwadzieścia pięć lat temu, jeśli ktoś tutaj, jakaś może para była na pierwszym festiwalu OFF CINEMA i jeśli to spotkanie zaowocowało tym, że ktoś się urodził, to ta osoba może jest dzisiaj na widowni, ma dwadzieścia pięć lat. Trudno w paru zdaniach powiedzieć, jaki powinien być film dokumentalny, który chcielibyśmy obejrzeć, bo to jest zawsze jakaś niespodzianka, jakieś spotkanie, które ma nam przybliżyć świat, którego nie znamy, albo ten świat, który znamy z nieoczywistej perspektywy.
Wydaje mi się, że najważniejsze w dokumencie to jest znaleźć bohatera albo historię, za którą my sami chcemy podążać. Musimy wierzyć w to, co robimy i, chce, i musimy chcieć przekazać w tym filmie coś ważnego, uniwersalnego, żeby nasi widzowie mogli zobaczyć kawałek świata, który być może nie był im wcześniej znany, albo z którego coś mogą zaczerpnąć dla siebie.
Ja lubię w kinie rzeczywiście, kiedy oglądając zupełnie obcy świat, niekoniecznie wcale gdzieś daleki, ale jednak obcy, odnajduję tam jakieś wątki, które dotyczą mnie. To myślę, jest taka cecha chyba najsil-, najważniejsza dla mnie filmu, w ogóle w kina, ale no, no, fi-, fi-, filmu dokumentalnego szczególnie.
Z jednej strony podejmujemy tematu, który porusza, czy właśnie na poziomie aktualności społeczno-politycznej, czy intymności, że dotyka jakiejś ważnej człowieczej rzeczy, a z drugiej, że reżyser filmu dokumentalnego, reżyserka potrafi znaleźć taką formę, która widzom oglądającym ten film poszerzy obraz świata i tego, co oglądają, i skłoni ich do przeżyć i głębszej refleksji, niż gdyby oni sami zobaczyli to w swoim życiu obok.
Chcieliśmy być jako festiwal wydarzeniem, które zabiera w jakiś sposób głos na ten temat, który się dzieje wokół nas, tak jak robią to filmy dokumentalne. Jako festiwal nie możemy być neutralni, bo trochę się nie da. Szczególnie w przypadku materii kina dokumentalnego.
Myślę, że takie wydarzenia jak pandemia czy, tak, czy kryzys uchodźczy na granicy z Białorusią są strasznie trudnymi tematami i w moim przekonaniu one się muszą ułożyć, uleżeć, to znaczy musimy zdobyć jakiś dystans do tego, żeby móc zrozumieć, co tak naprawdę nam się przytrafiło. I ważne jest, żebyśmy my jako dokumentaliści zajęli stanowisko wobec tego, co się na przykład właśnie na granicy wschodniej w Polsce dzieje. Tylko rodzi się pytanie, jak to zrobić. Jak to zrobić, żeby to nie było tylko taką bieżącą relacją, a stało się czymś więcej, czymś uniwersalnym, takim zapisem, filmowym zapisem, który będzie aktualny również za dziesięć czy, czy dwadzieścia lat.
Ciśnie mi się na usta takie, takie, takie zdanie, róbmy wszystko, nie tylko filmowo, żeby filmy, które na tym festiwalu niewątpliwie pojawią się za dwa trzy lata i to będą filmy o tym, co dzieje się dzisiaj na granicy polsko-białoruskiej i o tych ludziach, którzy przeszli przez ten las, żeby nie musiały być bardziej tragiczne niż to, co w tej chwili się dzieje.
To jest taki rys, który jest najbardziej chyba charakterystyczny dla festiwalu OFF CINEMA. Festiwal filmów pokazujących pewne zdarzenia, spotkania, osoby z punktu widzenia postaci, które, reżyserów, twórców, którzy chcieli się podzielić tymi spotkaniami.
Chodzi o spotkanie człowiek-człowiek, że, takie, że na chwilę można komuś, przy, kogoś, przy, przy kimś przystanąć, opowiedzieć mu uczciwie, szczerze coś o sobie, jakoś się zwierzyć i wtedy no, po prostu jesteśmy mniej samotni.
Bardzo lubię takie drobne gesty w życiu, które mnie dotykają, że pamiętam, że tego dnia uśmiechnęło się do mnie parę osób, yy, mogłem z kimś porozmawiać albo wysłuchać jakąś historię.
Jak żyć? No to jest, wie pan, dobre pytanie, a nie ma na, nie, na niego dobrej odpowiedzi, bo codziennie je sobie zadajemy i codziennie tej odpowiedzi szukamy. Żyć.